Cześć! Trwają Mistrzostwa Europy w piłce nożnej i my na Kuchni Lidla przygotowaliśmy się odpowiednio. Przed Wami wariacja na temat lasagne, a jest tutaj mnóstwo warzyw i wiele smaków. Zrobiłam też murawę. To teraz chodźcie, pokażę Ci, jak to zrobić. Makaron w tym przepisie zastąpię cukinią, a pokroję ją po prostu w plastry i na chwilę wrzucę do piekarnika. Nastawcie już go teraz na temperaturę 200 stopni. I z cukinii wykrójcie takie plastry. Teraz cukinię dosłownie skrapiam oliwą, oprószę solą i wkładam do piekarnika na 10 minut. Teraz zabieram się za przygotowanie pierwszej masy. Jedna masa będzie bardzo białkowa, więc wykorzystam do niej serek wiejski. Dodatkowo wzbogacę go o szpinak. Zaczynam od tego, że pokroję szalotkę i czosnek, kosteczkę i podsmażę na odrobinie oliwy. Teraz dodaję szpinak i będę go dusić dosłownie chwilę, aby tylko zwiędł. Kiedy szpinak wygląda właśnie tak, dodaję, uwaga, gałkę muszkatołową, sól, pieprz oraz sos sojowy. To teraz w misce połączę serki wiejskie ze szpinakiem i z jajkiem. A wiecie, że jak uderzycie jajkiem o blat, wtedy żadna skorupka nie wpadnie do środka? Taka mała ciekawostka. Sprawdźcie. Powstaje teraz pierwsza masa. To taka poniekąd imitacja beszamelu. W klasycznej lasagne polewamy mięso beszamelem, który jest dość ciężki. Moja wersja jest zdecydowanie lżejsza i białkowa. Pierwsza masa gotowa, to teraz pora zająć się mięsem. Użyję dzisiaj mięsa z mielonego indyka. Na tą samą patelnię wlewam oliwę i ponownie smażę na niej czerwoną cebulę. Moja lazania jest wariacją na temat zapiekanki, ale mamy też dla Was fantastyczny przepis na zapiekany makaron w wersji XXL. Odsyłam Was do przepisu. Do cebuli dodaję teraz mięso mielone z indyka. Zobaczcie, jak ten przepis nafaszerowany jest białkiem. Mięso rozdrabniam i czekam, aż nabierze złotego koloru. Sprawa wygląda tak, że wyjęłam cukinię z piekarnika. Jest tutaj. I czeka. Siekam teraz seler naciowy, bo on jest fantastyczny. Niesamowity smak nada całości. Pokroję go w kosteczkę. No i zaraz zetrę na tarce o grubych oczkach marchewkę.
To teraz do mojego mięsa dodaję czosnek, pokrojony drobno seler i marchewkę. To wszystko znowu chwilę smażę. Pójdę jeszcze do spiżarki po koncentrat i pomidory krojone. Wezmę jeszcze ze sobą magiczną rzecz. Coś, co uwielbiam. To. I to super wzbogaca smak, czyli piramidki smaków, w których są same zioła. Teraz wszystko będę dusić na małym ogniu około 10-15 minut, ale doprawię to jeszcze odrobiną syropu klonowego, solą i pieprzem. No to składamy. Żaroodporną foremkę smaruję oliwą. I teraz wykładam plastry cukinii. Na cukinię wykładam mięso. Pamiętajcie, aby pominąć piramidkę. Teraz pora na mój substytut beszamelu, ale jeszcze wzbogacę go o starte grana padano i wezmę dodatkowo mozzarellę. No i teraz znowu wykładam plastry cukinii. Jeżeli chcecie poznać więcej moich przepisów, odsyłam Was do playlisty. To jeszcze nie koniec. Posypię teraz całość startą mozzarellą oraz grana padano. Moja lasagna zapiekanka trafia teraz do piekarnika na 25 minut. Temperatura ta sama. Ale jeżeli chcesz zobaczyć, jak zrobię tutaj murawę, zostań ze mną do końca. Zajmujemy się trawą, murawą. Stanowić ją będzie bazylia i to całkiem dużo bazylii. Teraz dodam tutaj już starty ser i wszystko zmiksuję. No wspaniale to wygląda, zobaczcie. Idealnie soczysta zielona trawa. Tak, mamy już tutaj dla Was wersję lekko przestudzoną. A to dlaczego? Słuchajcie, lasagne zapiekanki, w których jest ser, warto przestudzić przez 10-15 minut. Dlaczego? Ponieważ łatwiej jest je wykroić, o czym się wkrótce przekonacie. Ale to obłędnie wygląda, ale to nie koniec, bo jeszcze muszę narysować linię boiska. Kremowe mascarpone nie będzie przeze mnie niczym doprawione, ponieważ te smaki są tak intensywne, że jego łagodna śmietankowość złagodzi całość. Zobaczcie, jak pięknie. Jak pięknie widać tutaj warstwy. Dobra, próbujemy. Zaraz będę miała usta pełne pyszności. Już teraz się z wami pożegnam i koniecznie wypróbujcie ten przepis. Jeszcze zasubskrybujcie ten kanał.